Cześć, siemano, z tej strony Nolif, witam was w otwieraniu oto tej kapsuły. Jezus. Prosiłem was w filmie, jak można było zarobić miliony. No, tak powiedziałem, jeżeli zostawicie tam kilkanaście tysięcy łapek, to otworzymy tą kapsułę. Myślałem, e, nie zostawiam, a ja wchodzę, a tam pyk, tyle łapek. I mówię, o ja pierdzielę, trzeba będzie to otworzyć, nie? Trochę mi czasu zeszło, ale w końcu tą kapsułę nabyłem. I teraz tak, ten odcinek będzie krótki, zwięzły i na temat, bo po prostu ją otworzymy, nie będziemy nic tutaj przeciągać, ale jest jedno zasadnicze pytanie do was, a raczej prośba. Jeżeli ten odcinek osiągnie piętnaście tysięcy łapek w górę, będzie krótki, ale jeżeli osiągnie piętnaście tysięcy łapek w górę, to niedługo będzie Wigilia. I wiecie, co zrobimy w Wigilię? Otworzymy dużo cobblestone'ów. Nie powiem ile. Dużo. Więc zostawiajcie łapki i miejmy nadzieję, że dropnie nam suwenir A W P Dragon Lore wtedy. No i taki, sorry, że taki krótki odcinek dzisiaj, no ale niestety yy, obiecałem wam, więc yy, nagrywam ten film i niedługo będzie kolejny fajny film, myślę, także yy, zostawcie łapkę. Dobra, nie przedłużam, bo i tak każdy pominął to gadanie. Generalnie iBUYPOWER Holo jest najdroższą naklejką, jeżeli ktoś się nie orientuje. Mm. No i ten, mogę tu wam gdzieś cenniki tak zrobić, jak mi się będzie chciało, a będzie mi się chciało, także macie tutaj, widzicie, co jest najwięcej warte. Ja chcę, żeby to dropnęło i tylko się nic, tylko pomodlić i otwórz skrzynkę. Już raz przeleciało. Navi hologram katowice. <laughs> Nie. Ciekawe, ile to jest warte w ogóle. Navi Katowice hologram dwa tysiące czternaście. Emocje normalnie sięgnęły zenitu. Zobaczmy. Yy, wszystko. Ile to jest warte? Zaraz wam powiem. To jest warte... Ej, trzysta pięćdziesiąt euro. Spoko. To skrzynka nam się zwróciła. Także dzięki za oglądanie. Wyszliśmy na zero. Fajny odcinek. Nolif, pozdrawiamy. Cześć, cześć. Trzymajcie się.